Gdybym miał wymienić trzy monety z naszej nadchodzącej aukcji, które w oferowanych przez nas stanach zachowania mogą się już nie pojawić, to ten trojak zdecydowanie do tej grupy się zalicza. Moneta w stanie menniczym rzadka, a to już jest stan zachowania, który zadowoli nawet największego malkontenta. Fenomenalna moneta, dużo menniczej czerwieni, co podkreśla jeszcze urodę oferowanej monety. Proszę zobaczyć, znakomita sztuka.